Ja wam mówię, że nie ma ludzi bardziej nieterminowych niż lakiernicy. Z jednej strony to rozumiem, bo tam się dużo może wywalić, ale z drugiej strony półtora tygodnia opóźnienia na kilku częściach to jest masakra. Ale z drugiej strony, jak zobaczycie efekt tego, jak wyszła maska i tak dalej, to sami stwierdzicie, że <laughs> warto było czekać. Przed strojeniem jeszcze fajnie było wymienić yy, filtr kabinowy. Niestety nie jest to najprzyjemniejsza robota w tym aucie, więc w tym celu muszę go jeszcze trochę przestawić, tak żeby móc otworzyć sobie drzwi na maksa, bo to jest zdecydowanie za mało. No, filtr kabinowy jest tutaj za schowkiem, więc będziemy musieli cofnąć ten fotel na maksa, zdemontować cały schowek, dostać się za niego i dopiero tam filtr kabinowy jest w głębi schowany. Fotel mamy na maksa do tyłu. Musimy się dostać za to. Śrubokręcik z Action to jest najlepiej wydane pięćdziesiąt złotych w życiu. Z tego co widziałem, nadal są dostępne, więc polecam. Drzwi schowka wyjęte. Trzeba jeszcze zdemontować tutaj elementy deski. Spodem za tymi drzwiczkami jest. Ale syf. Ale to jest potężny punkt masowy. A tam, a tutaj jest komputer. A tu mamy poduchę. Ta żółta miata. Podobno nie działają kierunkowskazy. To jest moja siedemnasta próba sprawdzenia, czy kierunkowskazy działają. Mamy zapłon i bierzemy. No i działają. I co teraz? Powiedzieć klientowi, że naprawiłem? Czy starać się po raz kolejny sprawić, żeby coś nie działało, bo ciężko jest naprawić coś, co nie jest zepsute.
I tutaj pyk. Zakładamy torsena, to leje, to leje zawieszenia się rozsypują. <laughs> Śmiesznie. Pora tutaj na kontrolę. Trzeba zobaczyć, jak zderzaczek wygląda. No, tutaj już jest w miarę. Tutaj również. Jeszcze tylko coś, co niektóre trzeba go dopolerować i będzie gotowy. Wszystko jest szlifowane, tak żeby tutaj nie było w ogóle wyczuwalnego przejścia, to ma być idealnie gładko. Więc cała maska jest szlifowana, później będzie polerowana. Ogólnie jest tutaj siedem warstw czarnego. Tak, żeby to wyszło idealnie. Dobra, jak widzieliście, to rzeczy są jeszcze powiedzmy nieskończone, więc przejedźmy G T R-em, żebym mógł sobie wjechać z czymś innym. I zobaczyć. Ale to szarpie. Jestem praktycznie pewien, że zmodyfikowana jest tutaj skrzynia biegów, bo po prostu zachowuje się przy dodaniu gazu, jakby miał zaspaw. Czego ty znowu chcesz? No, jeszcze zlewamy olej. Wszystko jest podkręcone. I można ściągać tego bydlaka. Właśnie też przybył chłopak, który będzie sprzątał to w środku. A jest to sprzątać. Dyfer na miejscu. Teraz trzeba jeszcze złożyć hamulce, parę pierdół i w sumie gotowe. Założyć wydech. I tyle.